Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z naszą Janet, naszą czarownicą i dalej ogrywamy, słuchajcie, kryształowe cudeńka. Ja tutaj chwilę pograłam z nią, ze 2 dni chyba, w trakcie odcinków. No i już wam mówię, jakieś zmiany, coś tu się podziało. Jedyne, co się podziało, to że ona, słuchajcie, zdobyła kolejne poziomy umiejętności, bo tutaj, o, już ma prawie 5. poziom. Nie wiem w sumie, ile to jubilerstwo ma poziomów, czy 10, czy 5, co się okaże dzisiaj. No i tutaj nasz, tutaj, o, kryształowe drzewko nasze tutaj już kiełkuje. Myślałam, że one właśnie stanie się już większe, ale no jeszcze nie. Tutaj mamy kolejne rzeczy, które się nam tutaj ładują. No i z takich ciekawszych rzeczy, słuchajcie, to tutaj w domu, o, nieopodal, o tutaj, mamy fajnego sąsiada, którego ona w sumie to już poznała, zaraz wam pokażę, o, Caleb Barrett. To też jest czarownik, więc tutaj go poznała, może spróbujemy się z nim jakoś tak bardziej zaprzyjaźnić, to zobaczymy, jak im ta znajomość po prostu będzie szła. No a co, a wy zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. I lecimy z tym odcinkiem. Skorzystaj, o, moja droga. No jesteś głodna też, więc wypadałoby tutaj wziąć jakieś resztki, o. Coś tam sobie skubnąć, szamnąć. No i tak, i właśnie ja bym chciała, żeby ona dzisiaj się umówiła z tym Kalebem i żeby on do nas przyszedł i damy mu właśnie jakąś... Nie, możemy tylko po prostu wręczyć, nie musimy się oświadczać, więc wręczymy mu, słuchajcie, jakąś przez nas zrobioną biżuterię. No i zaraz zobaczymy też, ile jest poziomów tej umiejętności, no bo no właśnie nie doczytałam w sumie nigdzie, ile jest tych poziomów. No ciekawa jest, o, można podlać, może wykwitnie nam trochę większe to drzewko. No i może spróbujemy z innych kryształów zrobić nasiona, żeby mieć tych drzewek więcej. Tak średnio się najadłaś, patrzę. No okej. I co, będziemy mogli zbierać plon później z tego i będziemy mieć kryształy z drzewa? Jak to będzie wyglądało? Dobra, włącz jakąś muzykę i zaprojektuj biżuterię. W sumie my chyba nie mamy żadnych teraz kryształków. Chociaż w sumie z jednej... O, to jest ładne, a to jest fajne. W sumie nie mamy żadnych, ale tu jest spoko, że można jakby płacić za te kryształy, nie? Że możemy sobie robić z tych różnych kryształów i po prostu za nie zapłacić. A może takie off, takie różowe. O, kwarc różowy. No. Chodź, zobaczymy, co tam stworzysz ładnego. No, to chyba jest 10 tych poziomów, bo Janet będzie teraz tworzyć biżuterię i klejnoty szybciej. Może też projektować biżuterię, świecidełko i tworzyć szlify brylantowe przy stole jubilerskim. No okej, no to będziemy tworzyć. O proszę, kto do nas dzwoni.
<gasps> No dobra, ale on musi do nas przyjść. My musimy go zaprosić do siebie. <laughs> Zobacz do spędzania czasu tej parceli. Chodź, wyłóż towar na stoisko i zobaczymy, czy ktoś przyjdzie i coś kupi od ciebie. O, te naładowane są. Wiesz co, weź ten pierścionek, schowaj tutaj i może mu wręczymy. Szantażuj. Tak, bo my byliśmy u niego w domu, jak go nie było i mieliśmy coś takiego jak węż. No i ja jej to dałam i ona teraz może go szantażować, bo on jest... Nie, on jest chyba czarodziejem, a coś tam było o kosmitach, no ale dobra. Czekajcie.
Yafa.
Yimbala Frost.
To będzie w przyjaznych?
Molopai.
Wyproś, kup tort weselny. Przyjazne. Wręcz biżuterię jest. Zwykła bransoletka, zwykły pierścionek.
Hey.
To jako taki gest, że wiesz, masz, zobacz, ja robię biżuterię, sprawdź, czy ci się spodoba, nie?
Obita.
Kup siatkę kryształów, zasadź kryształowe nasiono, załóż w pełni naładowaną biżuterię. To my mamy tutaj, o, naładowaną w pełni biżuterię. Chodź tutaj. Może włóż tutaj sobie do tego i załóż do aktualnego stroju. No dobra. Wychody wyjątkowe, kryształowe drzewo. Stwórz 5 elementów wspaniałej biżuterii. Ukończ tworzenie klejnotów lub biżuterii 10 razy pracując w skupieniu. Dobra. Chodź tutaj, obsługuj stoisko. Rozpocznij sprzedaż garażową. O. O i patrzcie, ona ma te kolczyki na sobie, o. No, nieźle, nieźle. Dobra, mamy tutaj 3 jakieś, o. No to w sumie to wygląda tak, jak właśnie sprzedaż, wiecie, czegokolwiek na tym stoisku sprzedażowym. Po prostu dali nowe stoisko, takie bardziej pasujące, wiecie, do... O, to jakaś pani. Bardziej pasujące do klimatu tej serii, to znaczy tej serii, tego pakietu, co nie? No, zobaczymy. Tylko czekajcie, podniesiemy cenę, bo to jest biżuteria, to trzeba drogie zrobić. Drogie, drogie musi być. No i nic od nas nikt nie kupił.
Herba Fanopsa.
Dlaczego? <laughs> Mamy przecież taką ładną biżuterię. Dobra, wiecie co? To ja ją schowam tu. Tą, w sumie tą damy na ładuj na siatce kryształów i to też damy na ładuj na siatce kryształów.
Benga. Nosa Galops.
Niech sobie tam się ładuje.
Uniata, huh?
Tutaj z nami. No może lubić historię, czemu nie? Dobra, to drzewko nam jeszcze nie.
Nipa Spoin.
Nie wyrosło, musisz już iść. No dobra, możesz już iść. Jeszcze się najwyżej z tobą jutro spotkamy. A ty sobie wiesz co? Ty nie masz co jeść, to wiesz co? To podaj obiad, no i zrób, nie wiem, kanapka. Nie, może jakieś takie halo, halo zrób. <laughs> Halo, halo, co ty tu chcesz? Weź nowy kryształ. Weź nowy kryształ, dobrze. A tutaj co jest? Uszczęśliw innego sima. My sobie weźmiemy to. Kaleb zaprasza nas do krainy magii. Dobra, jedziemy. Jedziemy! <laughs> W końcu też jesteśmy czarownikami, nie możemy tego zapomnieć, co nie? No walka jest, słuchajcie, ostra. Ale nas pokona pewnie, podejrzewam. Chociaż nie wiem, jaki on ma, wiecie, poziom. Jakie on ma buty! <laughs> Słodko, Kaleb, słodko, naprawdę. Nie oceniam jakby. <laughs>
Derp Nums Wabius.
O nie, dostaniemy. Wiesz co, wręcz mu różę teraz za to.
Schwabi Koiba.
<laughs>
Dravoice Nerzi.
No, rozmawia o powiększeniu rodziny, coś tam, wiesz, szantażuj. Nie, nie szantażuj go, nie musisz go szantażować, słuchaj. Poznaj go, o, zobaczymy, jakie ma jeszcze cechy.
Oh, Sarkini.
O.
Ah. <laughs>
<laughs> No on jest taki dość, on też jest romantykiem, tak jak my w sumie.
Jabif Deroy.
No i zaprosił nas na walkę.
Gravi? <laughs> Oh, Yibs. Floima Sharnu?
Aha.
Osenix.
Śmiały jest też, no proszę.
Renglar.
Powiedz mu śmieszną historię.
Oh, Yadavu.
Taki rudzielec, taki ładny pan.
Grobble.
<laughs> Romantyczny, flirt. Zapytaj, czy jest w związku. Chyba nie powinien być. Dochowaj tajemnicy. O, może dochowaj, no.
Koiba. Grobble
Właśnie jak ona poszła tam do niego, to że niby on coś tam z kosmicznym coś tam, ale on nie może chyba być kosmitą i czarownikiem w jednym, co? Czy może? Może się zdziwimy, co nie?
Nahozi.
O, siku ci się chce. Proszę o nawiązanie w związku Bara Bara. No.
Yasinarp. Amso.
Wyznaj mu zauroczenie. No i było miło, ale chyba wracamy do domu, bo ci się chce spać, jesteś sikająca i musisz się umyć.
Oh, Yadavu.
Także żegnaj, Kaleb, do następnego.
Arva.
Możesz się go podtrzymać za ręce, no do widzenia. <laughs> Nie. Myślę, że do siebie nie pasujecie. <laughs> Zaproś go do nas. No jak do jakiejś innej simki? No oszalałeś? Naładuj na siatce kryształów, chodź.
Sawa.
<laughs> Chodź, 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 naładuj na siatce kryształów. Ja w ogóle dałam jej nowy strój. Stroje, zmień strój. Taki na ciepłe dni. O, taki. Wiesz co, weź... Każde z tych właśnie jakichś tam biżuterii czy coś, po naładowaniu siatce kryształów, patrzcie, wyczerpanie z powodu kreatywnych zajęć pojawi się później, umiejętności kreatywne rozwijają się szybciej. O takie o rzeczy. Różne są jakby bonusy tych właśnie. O, są bonusy tych różnych. Gdzie ten Kaleb? Tych różnych właśnie biżuterii, co nie? Że mamy jakieś tam bonusy. Wiesz co? Badaj. O, poczta. Mamy rachunki jakieś? Sos śmieciała pocztę. Weź pocztę. A to kto to jest? To Akira? Myślałam, o jest Kaleb, dobra. Chodź tu do niego. Zdradź mu sekret jakiś, no. Chodź, chodź, chodź. Dobra, zostaw to. <laughs> Zostaw to. No drzewko dalej jakby jest takie, o. Jeszcze nie wyrosło nam. Także czekamy.
Umura Jensi.
I musimy poderwać Kaleba, słuchajcie. Żeby mu te peny jakieś pinazy wyszły z głowy.
Narb. Mono Plerum Ganira.
<laughs> Gadka na podryw.
Niza Web.
<laughs> Gelna.
Bo moim zdaniem oni do siebie bardzo pasują.
Baku Benella Frost.
Więc tutaj słuchajcie, a tym bardziej, że on jest romantyczny, to on zaraz będzie właśnie wszystkie
Oh.
Tiranga Burma.
babki w okolicy nam podrywał. <laughs> O, patrzcie, jakie ładne kolczyki zrobiła. Coś takiego, z takim księżycem jakby. No. Ładne to, ładne, ładne. Dobra, jesteś głodna. Więc chodź tutaj. <clears throat> Chodź, chodź, chodź i weź sobie resztki, zjedz sobie coś. Co byś chciała? Weź nowy kryształ. Mhm. My tutaj mamy, o, oszlifuj klejnot. O, te drzewko dalej nic. No dobra, może damy mu jeszcze chwilę, słuchajcie, damy mu jeszcze chwilę. Dobra, pozbierałam biżuterię. I w sumie to my może... Czekajcie, my możemy to zasiać? <clears throat> Nie, to musimy zrobić. Posprzedajemy trochę, bo ona musi, słuchajcie, zapłacić rachunki. <laughs> Ale nas na to nie stać. I nie wiem i tak, czy będzie nas na to stać. 500. A, to mamy pozakładane na siebie, to nie. To też to na plopsy wystawione. No, bo ja tak właśnie tutaj sobie fajnie, fajnie, ale trzeba zobaczyć jeszcze rachunki, o. Dobra, zrobimy sobie coś tutaj, o, mamy takie o nowości jakieś poodblokowywane. Jakieś pierścionki, o, może coś takiego zrobimy. Z jakiegoś ładnego, takiego, o, na przykład. I z tego, co mamy, o, tutaj w wyposażeniu.
No właśnie, tak zapomniałam, nie stać nas na rachunki. Może powinniśmy wypowiedzieć życzenie w studni. No spróbujmy. Złóż datek na przykład 1000. Uuu. Za niewystarczający?
Perugi. Tuga.
<gasps> O, udało się. Dostaliśmy 1500, dodaliśmy 1000. No ale to i tak nic nam nie robi, bo nie stać nas na rachunki. <laughs> A, bo rachunki kosztują, słuchajcie, 6,79. Wiesz co, może ty to zdejmij biżuterię. Usuń ze wszystkich strojów. O, 200. Okej. To też zdejmij, usuń ze wszystkich strojów. O, i patrzcie. Za drogie biżuterię po prostu nosiła na sobie. Tak, to wszystko jasne jakby. <laughs> No, no, no. Proszę zobaczyć, jak się prezentuje drzewo, które jest już jakby, no, takie wiecie, dojrzałe. <laughs> A szlifuj klejnot. W kształcie nasiona ja bym chciała. I wiesz co, może byśmy? Może na przykład, nie wiem, żeby czarny był, o. <gasps> Nie mamy pieniędzy, matko jedyna, matko jedyna. Musimy jej dodać po prostu, może dodamy jej tysiaczka, bo no bo tutaj w tej serii to jest nam... A czemu ty tutaj masz ten? Bo co? A, coś jest na stole, słuchajcie, czekajcie, zobaczymy. A, o, to możemy to sprzedać od razu. Tak, ona ma, że chce być, żeby Kaleb był jej, słuchajcie, chłopakiem. Tak jest. Dobra, robimy kolejne nasiono. Robimy kolejne nasiono i właśnie bym chciała, żeby było czarne, o. Chodź, zrobimy kolejne nasiono. No i dobra, i na razie póki co nie można nic z tym drzewem więcej zrobić. Ono po prostu jest. Ale czy coś tam się z nim dzieje więcej? To chyba nie. <laughs> Chyba nie, na razie nic. Zobaczymy, może będzie można potem jakieś plony zbierać. No nie wiem, no zobaczymy. Zobaczymy, co przyniesie dalszy dzień. Los tego drzewa naszego. No właśnie, ja też tak myślę. Przykro nam to słyszeć, wiesz, przykro nam to <laughs> słyszeć. A ona chce, żeby on został jej chłopakiem. Musimy go zaprosić i go poprosić. Zaprosić i poprosić. Poproś, zostanie chłopakiem. Ona przed chwilą chodziła w bluzie, znaczy w sensie w kurtce, a teraz w sukience, bo jest gorąco.
Chanjela Jabeen.
No.
And Zerpa. Dimas Freba.
No poprosiłaś go?
Ah, Baragaba.
Nie chyba.
Zupal. Funa.
Zorpal.
No jeps.
Vimpa.
Yep.
<laughs>
Odds.
Super. No nie, no nie będziemy mu się oświadczać. Chciałam go <laughs> pocałować po prostu pierwszy raz. No lecisz, lecisz, lecisz.
Blown of
O, ojeju! <laughs> No tak, trochę ona stoi na górce. No to nic, w czółko go pocałowała po prostu.
Tula.
I co, teraz już jest zimno? Matko jedyna, jak ta pogoda się tutaj zmienia. Weź przywitaj tego zioma, to może nam naprawi, bo tu radio nam się zepsuło.
Cueva?
Alaba?
Oh, yeah.
Enizu Sugar Blue.
Tam z tym drzewkiem dalej nie mamy żadnych interakcji. A jesteśmy głodne, więc chodź, zjemy coś. Pogoda tutaj się zmienia jak nie wiem co. Chcesz ze mną zamieszkać? Nie wydaje mi... Chociaż w sumie możesz ty z nami zamieszkać. On ma psa! Łatka! Ale słodka, ale on nie miał psa, bo ja go wprowadzałam, wiecie, sama tutaj do tego domku. Ale kasy nam przyniesie. Hot boy. <laughs> Hot boy. O, teraz to możemy, słuchajcie. Teraz to możemy szaleć. Mamy tyle pieniędzy. Hmm? Nowy partner. A co, ty miałaś jakichś starych partnerów? <laughs> Dobra, a jakie on jest O, patrzcie, jakie umiejętności. Jaki wyuczony chłopak. No dobra. On ma w ogóle 30 punktów satysfakcji, 30 tysięcy. Fajnie, fajnie. A tutaj co? A tutaj kupa, nic nie ma. Dobra, gdzie ten pies? Jezu, jaki słodki pies! <laughs> Kaleb, weź go podnieś. No widzicie, jak się można szybko wzbogacić? Podnieś jego.
Anna Zois.
No w sumie on umie chodzić. W sensie on jest dużym psem, nie trzeba go nosić. Chodź, usiądź tutaj. Ty zjadłaś? Trzeba mu kupić jakąś miskę itp. O proszę, jak śpiewa pięknie.
Bishars verva fumia brefni, Sharza ulaler, oh oh oh, Sharbis
Ty masz jakieś studia, chłopie, skończone, czy tylko po prostu jesteś taki wszechstronnie uzdolniony?
Ospa.
fentamer, Dodabi maybe.
Może ci do roboty wyślemy, jak masz tyle umiejętności. <laughs> Zarabiaj, co będziesz tam w domu tu siedział? Ale kim on by mógł być? Tak jakby... W sumie to nie wiem. Kim on być mógł być? Kim on być mógł być? Prawnikiem, politykiem, ogrodnikiem, <laughs> malarzem, krytykiem, inżynierem. Możecie napisać w komentarzu. A jeszcze nie będziemy, jeszcze damy mu trochę wolnego. No ale dobra, możesz się w coś tam ubrać, masz jakieś stroje, to spoko.
Jelja Kafuba. Uh-huh.
A ty sobie załóż też jakiś strój. Na przykład ten. Dzisiaj jest ciepło. Dobra, no i tak, jeżeli chodzi o te drzewko, to tak, tutaj dalej nic, a tutaj one chyba jednak będzie takie samo. W sensie, wiecie, myślałam, że tak będzie jak przy przypadku biżuterii, że właśnie że będzie właśnie różne kolory, ale patrzę, że drzewka w sumie mają zawsze ten sam kolor. No okej, no niechaj tak będzie. No. No dobra, słuchajcie, mamy który poziom umiejętności? 6. Także jeszcze 3 poziomy. To myślę, że jeszcze zrobimy sobie jeden odcinek. Coś tu gra? Nie, on śpiewa. <laughs> Och jeju, och jeju, jaki romantyczny. A jaki on jest po prostu wszechstronnie uzdolniony. O, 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 o. O, patrzcie, my nic nie mamy, a on ma... Pielęgnuj ogród. A no, bo on jest tym jakimś, pewnie ma po prostu 10. poziom umiejętności ogrodnictwa i dlatego. Mhm. Pogłębiaj wiedzę. On może gadać z tymi roślinami.
Yibs.
Ale nawozić, na przykład podlać
Birapom.
nawozu. Aha, musiałby coś mieć. Okej. No nic, ale na razie z tym drzewem jakby wiecie, nic więcej się nie wydarzyło takiego, co by mogło być jakieś ciekawsze. No dobra. Słuchajcie, w takim razie ja będę kończyć. Jak widzicie, ta umiejętność jubilerstwa w sumie dość szybko nam rośnie. Tutaj jeżeli chodzi o te właśnie różne połączenia tych, wiecie, tych skałek, tych kryształów, tutaj możemy kombinować jak chcemy. Możemy się skupić na przykład tylko na jednym jakimś krysztale albo na jednej skale i z jednej robić. Jak widać też jest z tego dobry zarobek, bo to dużo kosztuje. Nie trzeba specjalnie latać i szukać tych skałek, tylko jak się chce jakby mieć na tym taki 100% zysk, to można. Ale nie trzeba, bo można właśnie kupować gotowe materiały. Z jednej strony też jest plus, bo no wiecie, no to trzeba by było połowę rozgrywki spędzić na tym, żeby chodzić po świecie i szukać. Jak gdzieś jesteśmy, to możemy sobie szukać, ale jak nie, to możemy kupować produkty jakby gotowe i z nich robić jakieś tam rzeczy. Nasza simka ma już 6. poziom, więc myślę, że poziomy też nie idą jakoś wolno, tylko wręcz przeciwnie, fajnie się nabijają te punkty. No i co, w następnym odcinku jeszcze trzeci odcinek sobie na pewno zrobimy. Zobaczymy, jak tam na 10. poziomie będzie, no i spróbujemy skończyć tą aspirację, no i zobaczymy, czy z tymi drzewkami coś więcej się wydarzy, bo na razie są po prostu, no bo są. <laughs> I tyle. Także dzięki wam serdecznie za oglądanie, łapka w górę, jak wam się podobało, subskrybujcie kanał i do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa!